Poprzedni odcinek w głosowaniu widzów wygrał Home C4. Zdeklasował. Jak się zgłosić do cribsów i generalnie jakie są zasady, to w opisie jest regulamin cribsów. A to będzie bardzo cichy odcinek. Jest ze mną.
Młoteczka! <laughs> Cierp. <laughs> O, rety.
To ja cię ustawiam przez 10 minut mikrofon, jak szepczesz mi do tego mikrofonu, a teraz się wydarłaś, jak jesteś na plus 10 decybelach.
<laughs> Mam nadzieję, że bolało. <laughs> Dobra, już teraz jest spokojnie, już szepczę dalej. Cierp sobie w spokoju.
Generalnie kawalerskie <laughs> werteza było, więc drogie panie, za późno. <laughs>
O!
Już, znaczy no w zasadzie jeszcze nie jest, ale już jest.
Jeszcze któraś może wparować na ślub i nie zgadzam się.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Lepiej tego nie róbcie.
A ja miałam właśnie powiedzieć, do czego szczerze was namawiamy. No ale... <laughs>
Home C1, aha, to jest wersja 1.13.2 Survival, a jest następna będzie Legacy, czyli Old PvP.
O.
Zupełnie bez pomocy innych, pozdrawiam.
Gdzie jesteś? A, bo ty jesteś zniknięty jak zawsze.
Aha, dobrze, już, nie krzycz na mnie. I wy w komentarzach też nie krzyczcie.
Nie, <laughs> nie krzyczę. Mówię bardzo spokojnie, Purpose.
<laughs>
Słuchaj, ja ci zrobię ASMR, dobrze?
Tak, znowu, czy znowu będzie ten syntezator mowy Nina?
Dobrze? Absolutnie nie, Purpose. Uspokój się, zrelaksuj.
<laughs>
Wszystko będzie dobrze. Popatrz, w jakim pięknym miejscu jesteśmy, które zbudowano zupełnie bez pomocy innych.
Cinek, Zeksi, Werciołek, Pawlaka, 300, Kubulek, Pik.
Oddychaj.
Dobra, czyli moich znajomych życzę miłego oglądania. Dobra. Albo pozdrawiam, tutaj wcześniej było, dobra. Witam, tu Emi Kik, na 1.9 nie było dobrze, więc pokazuję dom tu. Dom budowałem kilka tyg. Dobrze, sprawdźmy.
To zaraz zobaczymy te kilka tygodni. A, bo to jest taki zakitrany, popatrz.
To chyba już nie jego, tak mi się wydaje. Aha, fly, młoteczka. Sorry, dzisiaj jestem trochę...
Wszystko jest dobrze, Purpose.
<laughs> Przestań proszę przerażać.
Ale dlaczego?
Ojej.
Żyj bez lęku, Purpose, i w miłości oraz świetle, bez bólu głowy i cierpienia.
<laughs> Dobrze, chodźmy do środka, do tego domku już.
<laughs> A to rzeczywiście jest dom w krzakach, czekaj, już idę do ciebie.
Tak, jest dom w krzakach.
Nadchodzę. O, jaka śliczna wycieraczka, popatrz, uśmiechnij się, Purpose, to specjalnie dla ciebie.
Uśmiechnij się, ale ja cały czas jestem uśmiechnięty, ja nie rozumiem, o co czemu się przyczepiają.
To niech twoje ciało jeszcze to zaloguje, <laughs> żebyś był uśmiechnięty.
<laughs> Ale moje ciało jest cały czas uśmiechnięte. Pomimo tego ciężkiego kaca, który nawet w miniaturce jest.
O, będę musiała obejrzeć.
Dobrze. Czy mogłabyś zejść? Tak, tutaj.
Schodzę cały czas.
No z zewnątrz powiem wam, że średni ten domek, ale wewnątrz, no...
Ale w środku jest jakiś pomysł.
Robi całkiem, całkiem wrażenie.
A i kotleciki są, i ciasta.
Ale powiem ci, że to jest całkiem niezły mindfuck, że tyle czasu schodzisz do podziemi, żeby potem wejść na piętro.
Tak.
<laughs> To trochę takie jest.
<laughs>
O ja, młotka dla ciebie idealna ten, łazienka.
Idę, idę, idę. No pięknie.
Przeszklona, bez drzwi.
Pięknie. Słuchaj, jak w Big Brotherze, nie?
No trochę jak w Big Brotherze, no. A tu...
Ale potrzebuję większej wanny na moje dupsko.
Ale powiem wam, że w tym takiej sypialni tam się nie wyspał. W sensie już patrzę, nawet może bym się wykąpał w takiej łazience, ale w sypialni, która jest, wiecie, tak bardzo otwarta.
Lubisz w zamknięciu. <laughs> Może powinieneś popełnić kilka przestępstw, słuchaj.
Tak.
<laughs>
<laughs> Dobra, ładne to jest. W środku jest ładne. Z zewnątrz takie se. No ale to wiadomo,
A ja tam nie mogę, a tam są podpisy, a ja nie mogę.
bo to trzeba umieć.
Bo ja nie mogę w drzwi.
A, to ale, no dobra, no to jeszcze otworzę, tylko po co?
Dziękuję.
Bo to nie są podpisy, tylko to jest OX.
A, okej. Ja myślałam, że mogę autografa zostawić.
Można, tylko po co? Idziemy na dół, do podziemi. Znaczy, my jesteśmy w podziemiach.
Nadchodzę. <laughs> Znaczy idziemy do jeszcze bardziej podziemi, tak?
Tak jest. Jest to ładne tutaj wszystko. Ma swoje ręce i nogi, ależ mi się ciężko nagrywa ten odcinek.
Dobrze wszystko jest, Purposz. Wszystko jest w porządku. <laughs>
<laughs> Donate, dobra, co my tutaj mamy? Regulamin, nie używaj chorusów, potek, nie baguj miłej gry. Napiszecie mi na pewno w komentarzach, co to za gra jest, dobra?
No okej.
Bo ja nie ogarniam. Dobrze, czy ty widziałaś gdzieś na miejscu na te podpisy?
No właśnie nie.
No dobra, to ja zostawię na kominku.
O, jak święty Mikołaj.
Bo... Oj, nawet odpalę tutaj ogień. Ja za ten domek mogę dać takie śmiało... No, tyle niech będzie.
Ja daję siódemeczkę.
Ja też dałem siódemeczkę, trochę się wahałem pomiędzy szósteczką a siódemeczką, no bo jednak brak zewnętrza też troszeczkę, wiesz, tak jakby...
No, troszeczkę tutaj psuję.
Tak troszeczkę, tak jakby właśnie tak.
Przepraszam najmocniej, proszę przesunąć dupsko, bo muszę
Tyłeczek, zadek śliczny się mówi do mnie.
zostawić Włochy.
Fuj.
<laughs> Home C2 S młodo. Nie, ty no za dużo jest tych na M, muszę ci powiedzieć.
No to muszę nick zmienić. Ja tak pomyślałam, że te Włochy, ej, bo mnie wmontowałeś w ziemię.
No.
Mam jakieś drgawki. Dziękuję.
Aha. I co o tych Włochach sobie pomyślałaś?
Witaj, Kripsowiczu. Działka należy do MS Olci.
Czemu zmieniasz temat? Ja chcę wiedzieć, co pomyślałaś o tych Włochach.
Zaraz, bo ja muszę przeczytać.
O, wiesz, Sycylia to sprawa.
Proszę o wejście do największego domu. Na działce znajdują się dwie rzeczy związane z jakimiś bajkami. Jedna w domku, druga za nim. Ciekawe, czy uda ci się odgadnąć. Z jakiego filmu są... Znaczy, z jakiego są filmu. Miłego zwiedzania. A pomyślałam o tych włosach, że słuchaj, te Włochy, jak będziemy zostawiać, to zawsze zostawiajmy gdzieś w łazience pod prysznicem albo w wannie.
Ojej. A wiesz, Włochy, bo to...
<laughs> Największy domek to chyba ten.
Tak.
Ja idę z tyłu zobaczyć bajkę. A tam kotki w piwnicy.
Ojej, nie. Odlot!
Nie znam.
Nie żartuj. Czekaj, to się odlot nazywało, tak?
A, to jest to, co on te baloniki tak wmontował i odleciał.
Co dziadek, tak, że ja
Tak, i szukali tam jakiegoś ptaka takiego. I psa mieli ze sobą i...
Nie. Ptaka szukali?
No tak, bo tam był jakiś super złoczyńca, który jakiegoś ptaka chciał zamordować, porwać, przerobić na kebab.
Bardzo możliwe.
A on...
No tam po śmierci żony on w ogóle tam, tak, no.
Tak, no właśnie.
Przepiękna bajka. Fajnie zrobione. Naprawdę dobrze to jest zrobione.
Ładnie. Ja bym sobie mogła taką werandkę tutaj pierdzielnąć. Patrz.
Fajne, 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 fajne. Jaką wrantkę? Gdzie ty jesteś?
Tu. A bo ty jeszcze patrzysz od lota.
Młotka.
O, tutaj mogłabym.
Pokój. Uuu.
Tutaj mogłabym tak sobie dupsko grzać przy kominku i kiełbaski smażyć.
Dobra, ja im odpalę może to ognisko.
Odpal. To ja idę teraz od lota oglądać, skoro oglądałeś bardziej.
Netherrackiem.
<laughs>
<laughs> I...
Ładne, tylko że w środku nic nie ma.
O. No bo to...
Tak, o tyle o ile jest, ale ładne.
Napisał, żeby zwiedzać przecież inny domek we środku.
No wiem.
Tak zgodnie z regulaminem to wszystko napisał właśnie bardzo ładnie z jego strony. Tak powiedział.
Ale widzisz, bo tam w środku są jakieś rzeczy, tylko że takie średnie. Popatrz.
Tutaj jest też jakiś magazynik jeszcze. Dobrze, już idę zobaczyć. Idę już zobaczyć. No są.
Zajrzyj przez okno jak taki stalker typowy. Tutaj ode mnie.
Ale są, normalnie jest ten, bo to jest chyba, nawet nie pamiętam, bo aż tak dobrze nie pamiętam tej bajki.
No.
A my zwiedzamy inne domki.
No dobrze, idziemy inne domki. Nie krzycz na mnie, masz kaca. <laughs>
Ten domek jest z zewnątrz taki całkiem nie najgorszy. Znaczy, może nie jest jakiś turbo odloto wybitny, ale za to ma dwóch ochroniarzy. Trochę zaszczupli jak dla mnie.
Ale podoba mi się sposób, w jaki są okna zrobione. Zwróciłeś uwagę? Te takie śmieszne parapety.
Mhm, takie na zewnątrz, takie jakby w Anglii, bo tam się otwiera w ogóle do zewnątrz, nie wiem, czy wiesz.
Nie wiem, to teraz już wiem.
No i widzisz.
Patrz, są wieszaczki na ubrania, tak pominąłeś.
Wieszaczki na ubrania? Tak, tam stoją przed drzwiami wieszaczki na ubrania.
Dobrze, i co tutaj mamy?
Zejście niżej. <laughs> Ktoś zrobił tabliczkę zejście niżej.
O, kominek kolejny.
Widziałem, widziałem, rzucił mi się kątem oka.
Ze sztucznym ogniem nawet.
No to tak, takiej konstrukcji już nie będę psuć.
Ochroniarzy słyszę. O, patrz, jaki piec ładny, porządny.
Zrobiłem porządnego, przecież to by się wszystko spaliło.
To jest grill, tylko no rzeczywiście może niekoniecznie trafione są drewniane tabliczki, ale...
No. Dobra, tu nie będę otwierał, bo ci wieszaki na ubrania wejdą.
Dobrze.
Jedna rzecz, która mnie tu cieszy w tym domku bardzo, to to, że z zewnątrz jest poziom budowania taki jak wewnątrz, czyli to jest fajne, to jest ładne, ale bez jakiegoś tam absolutnie dokładnie.
Bez rwania dupy.
I to jest takie, no, takie, no takie, no.
To idę na górę.
O, miśki polarne trzyma, słuchaj, w sypialni, czujesz to?
Wiesz, niech każdy ma dokładnie to, co lubi, nie?
W ogóle z jakimiś chińskimi krzaczkami mają te miśki. Jakieś podróby, daj spokój, to podrobione miśki polarne są.
A widzę właśnie. Nie będzie Coca-Coli.
<laughs> Nie będzie Coca-Coli, dokładnie. A tutaj zobacz tak. To przypadkiem... Aha, bo dobra, on je hoduje tam.
To jest biurko, a tutaj jest spanko.
Nie, patrz na podłogę, tutaj masz, wiesz, skórkę tych miśków polarnych po prostu i to jest, on tam je hoduje, dlatego są dwa, żeby...
<gasps> Uuu, rozumiem. I mają łóżko, żeby się rozmnażać.
Tak, czy tutaj była kura? Tak, tu była kura i ją wypuściliśmy z tej sypialni, czy tam z tego pokoju.
Tak. Ale tutaj jest komputer.
No to z tego pokoju ją wypuściliśmy, trudno.
Popatrz do góry.
A jak ty żeś tam? Czekaj, którędy się tu wchodzi?
<laughs> Zagadka dla Purposza. Popatrz, tutaj była drabina.
A, tu jest drabina.
Ui!
No popatrz. No właśnie, kto by pomyślał. Dobra, no będziesz sobie kurę z powrotem łapał, no co ci mam zrobić?
Purposz zepsuł. O, i zagrzybiała gąbka.
Oj, <laughs> dobra, nie mam więcej pytań.
Ale jest łazienka, możemy Włochy zostawić.
Dobra.
Ja stoję w łazience.
Wybieg dla alpak. Czekaj, bo tu było jeszcze zejście, wiesz? Zejście na dół, pamiętasz? Zejście niżej.
Pamiętam, było nawet podpisane.
No. Tylko pytanie, czy jest tu co zwiedzać, czy nie ma tu co zwiedzać.
Ja już jestem na dole, jest podziemny ogródek.
Gdzie, jak ty na dole? Nie, to jest wybieg dla alpak, no przecież jest podpisany.
Gdzie masz podpisane? Ja nie widzę żadnego podpisu.
A gdzie ty jesteś, Motka?
A jest wybieg do alpak, dobra. A bo taka skitrana ta tabliczka, nie widać jej, trzeba poszukać.
Jezu, dlaczego znowu podziemia są większe od całej reszty? Że to się nie godzi w ogóle. To jest...
No bo podziemia najłatwiej zagospodarować po tym, ile się kobla wykopało na przykład.
No tak, w sumie też racja. Dobrze, dobrze, dobrze. To jeszcze niżej jest zejście. Jeszcze...
Kawałek oceanu. Ja jakbym coś mogła zasugerować, to bym zasugerowała, żeby te szyby wymienić na przeźroczyste, a nie na takie białe, bo jak są takie białe, to nie widać tego piękna oceanu tam.
A to jest bez... Zejdź jeszcze poziom niżej, bo tam była kupa w porównaniu do tego, co tutaj jest. Tu jest jaskinia fajna.
Tylko że ja szukam zejścia.
No to...
A nie, to czekaj, to jest.
Takie wyraźne zejście jest.
A, tam, dobra. Ale ja dzisiaj mam problemy ze wzrokiem, tak?
A ty też piłaś?
Ty jesteś głuchy, ja jestem ślepa. O, tu jakiś nawet smoczysław taki lekki jest.
Smoczysław.
Co mnie, Baśka, lejesz? O nie, oni mi gryzą mnie. Ja uciekam. Ui.
No dobra, ja to za to tyle.
Ja myślę, że było lepiej niż poprzednio, ale nie było jakoś super szału, dlatego ósemeczka.
To dobrze, że dałaś ten, bo ja dałem siódemeczkę, bo właśnie w zeszłym się zastanawiałem między tak 6 a 7, a tutaj nie miałem wątpliwości, że 7, ale ten jeden punkt więcej.
No i super.
Od ciebie.
Jacy my jesteśmy zsynchronizowani dzisiaj?
Ja nie jestem dzisiaj z nikim zsynchronizowany, przepraszam, nie łudź się. <laughs>
<laughs> No dobrze.
Dobrze. Aha, link macie w opisie, tam do tego, do ankiety, tak.
Do ankiety, tak.
Dzisiaj naprawdę polecam bany zapytanie, a gdzie jest ankieta? <laughs>
<laughs> Także bądźcie rozsądni, bądźcie rozsądni.
15 punktów, tak?
Jakoś tak wyszło.
Dobrze. Home C3. Ale to dziwne jest. S, młoteczka. Bo to jest wioska, nie? Już widzę.
Witaj, Kripsowiczu, mój nick Pawi 741. Pod ocenę daję całą wioskę, w 100% budowana przeze mnie. Nie będę się za bardzo rozpisywał, dlatego życzę miłego zwiedzania. PS, gdybyś chciał obejrzeć, jak buduję w środku, polecam domek koło mostu i wodospadu. O.
Czyli oceniamy wioseczkę.
Tak jest. Lubię oceniać wioseczki.
To już można kiełbaski zrobić.
Lubię oceniać wioseczki, bo nie trzeba zwiedzać wnętrz, które zazwyczaj niestety w 90% domków są no tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Męczące.
Ale tu jest chaos w tej wiosce.
Straszny chaos.
Ale jest ładna ta wioska. W sensie ładne te domki są, ładny ten wiatrak.
Trzyma się kupy.
Ten wiatrak, ta plaża tutaj jest ładna.
Jest wóz. Tylko że tak trochę ciasno, nie? Tak <laughs> naćkane.
Znaczy, ale z jednej strony tak, a z drugiej strony ja jeszcze raz podkreślam, że oni tu nie mogą latać, nie? Więc zobacz sobie, zaraz pokażę ci, z powrotem cię tu tepnę i nie lataj, mówię. <laughs>
Dobrze.
I się przejdź tą wioską, to tak jest, wiesz, tak właśnie jest wszystko tak akurat.
Ja tu się czuję troszeczkę klaustrofobicznie, ale jest ładnie. Tylko że ja bym chciała jeszcze tak, żeby troszeczkę się to wszystko rozsunęło i mam wrażenie, że ta wioska to jest taka opuszczona wioska, gdzie wszyscy wymarli, ale nie mam racji, bo tutaj są nawet ludzie przy straganach.
Ale jest coś w tym, nie?
Tylko tacy trochę nieruchawi, nie?
A wiesz, co tutaj tworzy w ogóle ten klimacik taki, że to jest takie dziwne miejsce? Przynajmniej tak mi się wydaje, brak jakiegokolwiek płotu, jakiejś, nie wiem, takiego czegoś do odgrodzenia. Tak już bardzo się przyzwyczaiłem do tego typu rzeczy w Minecrafcie, że jest dziwnie, że tego nie ma, nie?
Mhm.
Ale ładne te budynki są bardzo ładne.
A to chwila, bo ja jestem w środku czegoś. <laughs> No dobrze.
Jakeś ty to uczyniła? Nie wchodzić.
A, widzisz, że jestem magiczna.
<laughs> Magiczna Nina.
Zawsze byłam.
I dlaczego ty jakiś dziwny nick młoteczka sobie wybrałeś zamiast Magiczna Nina?
<laughs> Chyba czas zmienić, słuchaj. Ale wciąż będę na M i znowu będziesz mnie szukał milion.
Na M, no właśnie.
Nie no, jest okej.
No ładnie. Jest bardzo ładnie. Tutaj jeszcze widziałem tak kątem oka, że
O, krówki są.
na góreczce tu coś jest. Ale jest na tyle chaotycznie, że bardzo ciężko byłoby to zwiedzić całe, w sensie takie... No dobra, to już mi wystarczy, żeby mniej więcej znać twój styl dekorowania wnętrz. Chaos jest taki, że ciężko jest to wszystko, żeby tak ogarnąć. Na pewno tutaj pominęliśmy sporo rzeczy, no bo nie ma nawet innej możliwości.
Ale jest fajnie, tylko że ja bym chciała trochę mniej klaustrofobicznie.
Ale to...
Tak.
A teraz powiem ci, że z góry na to patrzę, tak? I to jest ładne, w sensie takie...
Ma ręce i nogi. O, popatrz, parasole są.
Tak. Na plaży?
Tak.
No to już widziałem.
I nawet zombie korzysta.
Si. Ja za to daję tyle.
Ja myślę, że było lepiej niż poprzednio. Więc ja bym dała takie 8,5.
Nie wolno dawać.
<laughs>
Albo 8, albo 9.
No to dałabym takie 9.
No to ja dałem 8, bo też mi się bardziej podobało od poprzedniego i to poprzednie było... Znaczy tutaj jest... Widać, że ktoś to umie budować, no i tyle. Po prostu to jest takie już...
Wydaje mi się też, że też jest trochę więcej pracy włożone, wiesz?
Nieco. Ty, a ja tego... Jak ja tego kunia pominąłem? Tyle tu latam i nie zauważyłem kunia.
Jakiego kunia? Gdzie masz kunia?
A, widzisz. Na góreczce. Wielki kuń.
Pokaż, pokaż konia. Pokaż, <laughs> pokaż koniami. A ten kuń! No śliczny.
A zauważyłaś go wcześniej?
Nie.
Jakoś tak, nie wiem, taki jakiś...
Pasuje go podświetlić po prostu. Jakieś ładne oświetlenie od spodu zrobić, żeby...
Ale wiesz, tyle tu latamy i ja go... Nie wiem, jak to ja to zrobiłem. A, bo on mi się chyba zlał po prostu z tą, z górą. Tak jak...
Tak.
Ciężko...
Dlatego mówię, że jakby go podświetlić i tam się cienie by trochę porobiły i podcinały tego kunia, to byłby bardziej widoczny. Ale jest bardzo ładny kuń. Podoba mi się jakby to, że on jest taki dynamiczny. Pomimo, że z kamienia.
Okidoki.
<laughs>
To tutaj mamy ile? Wow, 17 punktów.
Myślę, że zasłużone.
Tak, ja też tak myślę, bo to całkiem ładny... Bardzo ładny nawet bym powiedział domek. Znaczy... Zgłoszenie bardzo ładne. Home C4. Zbliżamy się ku końcowi. Tym razem nie będę udawał, że jest inaczej. Cieszy mnie to.
<laughs> Jestem!
Czołem Cribsowiczu, witam cię w mojej skromnej wiosce. Mój nick to Xnarkotic. Możesz mnie pamiętać z Cribsów na 1.9 z odcinka, w którym całą stawkę zdeklasował Relios. <laughs> Otrzymałem wtedy 14 punktów. Przejdźmy jednak do informacji o działce. Działka była budowana od samego początku edycji z małymi przerwami. Cały teren był górzysty i pokryty skałą, więc całe zalesienie terenu spadło na mnie. W wiosce większość budynków jest pusta, jednak w środku ukończony jest zamek, sala z podpisami oraz wszystkie jaskinie. Do wszystkich tych budowli prowadzą tabliczki, Bleki oraz Virdis, którzy dostarczali materiały oraz pomogli ogarnąć teren. Mam nadzieję, że wioska się wam spodoba. Pozdrawiam, no ale wewnątrz nie będę zwiedzał, tylko mogę sobie zajrzeć tak z ciekawości, ale...
Ale jest ślicznie i jest koleś z widelcem.
Czekaj, gdzie ty jesteś, bo... Aha, dobra, idę.
Ja jestem na przystani. I popatrz, jest koleś na przystani i jest koleś z widelcem i statki są.
Przystani?
Jeden trochę tonie.
Czekaj, bo tu też jest przystań. Dobra, ja idę po tych... Kurde, do zamku, do wioski, do plaży, do sali podpisów, do... Nie wiem, gdzie ty jesteś, młotka. Polazłam ja gdzieś i dobra.
No,
Wow.
co wow? <laughs> Ja oglądam kolesia z widelcem.
Neptun. A, Neptuna w sensie, tej przystani. Dobrze, jedno, okej, wszystko już rozumiem.
Jest totalnie kozacki ten Neptun, to fakt.
Ogólnie tutaj jest całkiem ładnie. A jakiś kurde gołąb mnie bije.
No to oddaj mu, no.
Podejdź gołąb. Mam 5 serduszków na krzyż, a ty oddaj mu. No i zniknął.
A tu jesteś, dobra, widzę cię. Ta wieżyczka też jest... Ej, no to tak na razie to wygląda tak ten.
O, i jest dołek dla młotki. Taki do kopania.
Co tutaj mamy? Tunel w górę wioski. Ło, można sobie na przykład tym tunelem wejść, ale czad. Kurczę, tylko że tutaj też się ciężko połapać. To jest taka wioska dla tych, co już mieszkają w niej od wielu lat.
Tu lat.
Ale to jest dobrze wszystko tutaj zrobione.
A ten most jest super. Czy najbardziej mi się podoba to, że jest ogromna dbałość o szczegóły. Nie wiem, czy zwróciłeś na to uwagę.
Tak, znaczy nie wiem, o czym mówisz aktualnie, bo znowu się żeśmy się rozeszli. Ja sobie wejdę tym tunelem tutaj do wioski. Fajne to. Wszystko tu jest takie... Jaki most? Który ty most oglądasz?
Od chociażby ten oświetlony. To ma takie śmieszne podpory pod spodem, takie łuki.
A, ty już tutaj jesteś. <laughs>
Ja się, wiesz, jak z pieprzem dzisiaj.
Ja najpierw... Co?
Jak z pieprzem dzisiaj latam.
Rozumiem, bo ja tak staram się to wszystko ogarnąć, nie? Mniej więcej sobie pooglądać. Tutaj jest jakaś jaskinka jeszcze też. O! A i tędy też można wejść. Do sali podpisów. Ja niestety nie wiem, gdzie jest ta sala podpisów, bo...
Ja znajdę.
A, tu jest sala z podpisami, dobrze. Tutaj idzie ten most drewniany. Przy samej...
Tam koło kolesia z widelcem.
Tak. Nie, no ładnie, naprawdę tu jest tak... Pomfafyfnie bym powiedział.
Już szukam sali podpisami.
Tam...
Znalazłam wejście do dupy. A jest sala podpisów. To jest wejście do dupy Neptuna w takim razie.
No, wiesz...
Sala z główkami. Jaka śliczna.
Generalnie od dupy strony. Patrz.
Ups!
Co zepsułaś?
Nic. <laughs> Jestem trochę martwa.
A dlaczegoś ty tak to zrobiła?
Bo mnie creeper tu zastał był. <laughs> O, rety.
Trzymaj swojego mieczyka.
Daj mojego mieczyka. Było małe jebudu tutaj.
Okej, chodź, bo...
Czemu się świecisz na złote kulki?
Aha, no bo mam Night Vision włączone. Chodź młotka, bo normalnie nie skończymy tego odcinka, a ja tu ci próbuję pokazywać rzeczy, a ty mnie tu...
Dobrze. No ja idę za tobą, ale gdzieś poleciałeś. O.
Dobrze, chodź tu, chodź, patrz, patrz, patrz.
Tu idę, tu.
Jak na przykład jest świetnie wpasowana ta tama, czy tam brama, czy co to jest. Pomiędzy dwie.
No właśnie o tej dbałości o szczegóły mówię.
Jest naprawdę...
Że jakby ktoś się uparł, to mógłby zrobić takie, wiesz, proste na odwal się, nie? A to jest tak lekko zakrzywione. Tak samo jak masz te mosty wszystkie, mają swoje podpory, konstrukcje.
Mhm.
Jakieś takie nawet o tutaj jak masz, to ma to swoje ręce i nogi i sens.
Ładne to. Wszystko tu jest ładne. W zasadzie nie znalazłem jeszcze niczego, do czego można byłoby się przypieprzyć. Czy ty też tak to odczuwasz?
Nawet jest przetapialnia. Znaczy, mi się podoba najbardziej ze wszystkich budowli, które dzisiaj widzieliśmy.
Jest fajnie. Ten zameczek też jest naprawdę fajny. Wow. Młotka znowu za mną nie poleciała.
No bo ja teraz przetapialnię widziałam. <laughs> Oj, daj mi być trochę niezależną. Zamek też śliczny.
Czekaj, co my tutaj mamy do mostu, do zamku. Tutaj mamy jeszcze jakąś jaskinię. Nie no, to jest naprawdę wow wszystko.
To jest wszystko bardzo spójne.
Dokąd prowadzi ta ścieżynka tutaj? Do wioski bezpośrednio, ale czad! Patrz. Boże.
O, coś czuję, zaraz mnie ktoś telepnie. Dobrze czułam.
I patrz, chodź tędy.
Idę.
To jest ta wioska, nie? Tak, w której byliśmy przed chwilą.
Tak.
I panato.
Jest dziura w ziemi, a to jest to miejsce z balkonem.
Tak. To tam od spodu pod mostem. I zobacz, tada, jesteś przy zamku w ogóle, nie? Przy tym moście.
No i super.
Nie no.
Bardzo, bardzo rozmyślnie.
To jest...
I nawet jest tabliczka, słuchaj, do zamku.
Dobra, ja daję tyle.
To jest ostatni domek dzisiaj.
Tak.
To ja bym dała taką dziesiątkę. A niech mają.
Ja też dałem tutaj dyszkę. Ja też tutaj dałem dyszkę. Mi się to strasznie podoba. Jest naprawdę jedna z fajniejszych budowli.
Kupa roboty i spójne to.
Tak, tak, tak. Już może nie są... Właśnie to mnie chyba nie jest... Każdy z tych budynków po kolei nie jest jakiś tam tak bardzo monumentalny, jak potrafią być, ale
Tam wybitne i oryginalne, bo w sumie często się widuje takie, ale to jak to jest zaaranżowane wszystko po prostu robi robotę, nie?
to jak właśnie to wszystko do siebie pasuje i gra, nie? To jest naprawdę czad. No i nie ma miejsca na podpisy.
No z sali podpisów chyba.
A wiesz, że tutaj jest bułeczka młoteczki już?
Skąd?
Nie wiem. Może kupił. Ła. Kto kupił? Kupiła?
Da się kupić moją bułeczkę? Zrobiłeś ze mnie sprzedajną bułę?
No co ci poradzę.
Purpos, proszę się wytłumaczyć z tego.
A jak się nazywała osoba, której to jest domek? No wiesz, 20 punktów nie zdobywa się codziennie, tak? O, C4.
<laughs> No okej.
Witam cię. Co?
Pozdrawiamy telefon.
Co to było? Mój nick to X Narcotic. Była budowana od samego początku, więc spadło na mnie. Wszystko jest bez, w sensie, że nie ma nigdzie ani razu użyte, czy to jest kobieta, czy to jest facet.
Narkotyk to raczej tak neutralnie. Gender. <laughs>
Na którą całą stawkę zdeklasował Aurelius. Do wszystkich tych budowli prowadzą tabliczki. No, chyba nie ma. No trudno.
Jest dziura przemytników nawet.
X-Narcotic <clears throat> Noise. No, opa, właśnie jest jakaś ten.
Dziura przemytników i tutaj można handlować.
Faktycznie.
Już wiemy, czemu X narkotyk.
Ale fajnie. Nie no, czat. Czat.
I żółwie pływają i oni do tych żółwi przywiązują narkotyki, żeby przez morze przepływały.
I już mam po monetyzacji, no.
Bo powiedziałam narkotyki.
No.
<laughs> Czy zdradziłam sposoby przemytu? <laughs>
Nie wiem, czy wiesz, że kanały historyczne pozamykali w Polsce, bo wspominali o ludziach na N z II wojny światowej.
A to tak, słyszałam też. To piękne po prostu.
Więc tu już wiesz, teraz...
Czyli słowa na N zabronione. Narkotyki, ci niedobrzy z II wojny światowej, mina.
Tak.
<laughs>
Dobra. Ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrego kaca. I do następnego odcinka. Trzymajcie się.
Pa!
Cześć!